Niepodległości. Poproszę pierwsze klasy gimnazjalne i licealne.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy, na życia los, na stos, na stos.
Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą. Polsko, nadszedł nowy czas. Czekałaś, walczyłaś, czekałaś na tę chwilę ponad sto lat.
Ojczyzno, kraju drogi, czyliż już dla ciebie nie ma szczęścia na ziemi, ni litości w niebie?
Szczęście na
Szeregom bitnym przodków orzeł wieje biały. Strzelajcie!
Nasi walczą, choć ręka wysilona trudem, choć dziesięciu na jednego ze wszystkich stron nastawa, każde drzewko jest twierdzą, każdy błysk śmierci rzuca, każdy chce być wolny i Polakiem.
Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Waleczny tysiąc opuszcza Warszawę, przysięga klęczą, naszym świadkiem Bóg. Bagnetem w ręku pójdźmy w świętą sprawę. Śmierć hasłem naszym, niechaj zadrży wróg.
Czarna sukienka. Schowaj, matko, suknie moje, perły, wieńce z róż, jasne szaty, świetne stroje, to nie dla mnie już.
Niegdyś stroje róże lubiła, gdy nam nadziei wytrysnął zdrój, lecz gdy do grobu Polska zstąpiła, jeden mi tylko przestoi strój, czarna sukienka.
Synkowie moi, da nam to Bóg, że spadną wreszcie kajdany i nim wy męski dojdziecie sił.
Jawa się stanie, co dziadek śnił, szczęściem zakwitnie krwią wieków żyznych łan naszej wolnej ojczyzny.
Pamiętam do domu, na te święte łany, gdzie mowa polska i ten kraj kochany, gdzie dusza, której przemoc nie uległa, na trze jeszcze nie zginęła.
Za długo śpiewali nad nią poeci, za długo płakali nad nią wonią lasów i szumem rzek.
Stała wolna, niepodległa! My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy, na życia los, na stos, na stos.
Gimnazjalne i licealne o wyjście na środek.